Na przeważającym obszarze ziemi bytowskiej występują mało urodzajne gleby. Początki osad rolniczych powstających na żyźniejszych glebach Bytowszczyzny poświadczone są źródłowo w trzynastym wieku. Rozwarstwienie społeczne wsi, typ gleb i przywiązanie do tradycyjnych sposobów gospodarowania były podstawowymi przyczynami stosunkowo niskiego poziomu kultury rolnej. Znaczniejszy postęp w tej dziedzinie zaznaczył się u schyłku dziewiętnastego wieku wraz z wprowadzeniem nowocześniejszych metod uprawy i upowszechnieniem się udoskonalonych narzędzi rolniczych. Od wieków uprawiano na Bytowszczyźnie żyto, owies, jęczmień oraz len, grykę i groch. Upowszechnienie się uprawy ziemniaków i innych roślin okopowych nastąpiło w wiekach siedemnastym i osiemnastym. W hodowli decydujące znaczenie miał chów owiec, bydła i ptactwa domowego, gęsi, kaczek, kur. Rozwój hodowli trzody chlewnej nastąpił później wraz ze wzrostem rentowności gospodarstw. Obfitość jezior na ziemi bytowskiej sprzyjała rozwojowi rybołówstwa. Sezon połowowy trwał od marca do czerwca. Zwyczajowo łowiono także po żniwach, kilkakrotnie jesienią oraz zimą pod lodem. Używano do tego celu głównie ości do kłucia ryb, wierszy, czyli samołówek rybackich o walcowatym kształcie, a także różnorodnych rodzajów sieci. Najstarszym typem gospodarki pszczelarskiej było bartnictwo, polegające na hodowli pszczół dziko żyjących w leśnych barciach. Oswajanie pszczół i przenoszenie ich do zagrody rozwinęło się w wieku dziewiętnastym, dając początek pszczelarstwu pasiecznemu. Bardzo popularne w pasiekach, używane jeszcze po drugiej wojnie światowej, były ule słomiane, tak zwane koszki. Od wieków istniały na Pomorzu nakazy prawne regulujące zasady korzystania z terenów łowieckich. W ludowym łowiectwie mimo tych ograniczeń zachowało się bogactwo technik myśliwskich, a także różnorodność stosowanych narzędzi. Najprostszymi sposobami łowieckimi, traktowanymi jednak jako kłusownictwo, były zasadzki na zwierzęta w postaci zamaskowanych dołów, stosowano też, też pętlicowe wędy przymocowane do napiętej gałęzi i żelazne łapice. Bez ograniczeń natomiast doskonalono sposoby i narzędzia łowieckie do tępienia zwierząt wyrządzających szkody w, w obejściu, na przykład myszy, szczurów, kun, łasic.
Ważnym uzupełnieniem podstawowego pożywienia tutejszej ludności były naturalne płody roślinne, wykorzystywane szczególnie w okresie częstych nieurodzajów. Używano wówczas mielony mech dodawany do ciasta chlebowego, mielone owoce jałowca i buku, pokrzywy, szczaw, grzyby, jagody. Naturalne surowce miały również znaczenie gospodarcze, na przykład ściółką leśną ocieplano budynki, torf zaś stanowił dobry materiał opałowy. Kowal we wsi to nie tylko rzemieślnik wykonujący na zlecenie narzędzia pracy niezbędne rolnikom, czy zwykły podkuwacz koni. Kuźnia, jego warsztat pracy, istniejąca niemal w każdej wsi, była po trosze miejscem spotkań towarzyskich i ośrodkiem postępu technicznego, a kowal niejednokrotnie spełniał zadania weterynarza, a nawet dentysty. Miejscowi kowale oznaczali się także wysokim kunsztem artystycznym, wykonując na przykład okucia i zamki do drzwi w kościołach oraz krzyże nagrobne. Na naszej ekspozycji prezentujemy narzędzia i wyposażenie pochodzące w większości z działającej jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku kuźni w Jamnie. Znacznej fachowości i wiedzy wymagała również praca kołodzieja, który wykonywał koła do wozów i bryczek. Wyrób musiał być trwały i mocny, miał bowiem służyć wiele lat. Zapotrzebowanie na wyroby kołodziejskie było olbrzymie, ponieważ cały transport odbywał się na drewnianych kołach. Na upadek warsztatów kołodziejskich wpłynął wynalazek i szybkie upowszechnienie się kół ogumionych, a przypieczętował go rozwój kolei i transportu samochodowego. Z grupy rzemiosł stolarstwa, bednarstwa, ciesielstwa do dnia dzisiejszego przetrwał w tradycyjnej formie jedynie zawód stolarza. Działające jeszcze w dziewiętnastym wieku i początkach dwudziestego wieku warsztaty bednarskie nie wytrzymały konkurencji dużych wytwórni oraz upowszechniania się naczyń blaszanych, cynkowanych i emaliowanych, skutecznie wypierających tradycyjne naczynia klepkowe. Natomiast rozwój ciesielstwa zahamowały nakazy władz wprowadzające ograniczenia dotyczące drewnianego budownictwa zrębowego. Późniejszy upadek tradycyjnych technik ciesielskich spowodowały także czynniki jak rozwój przemysłu drzewnego i upowszechnienie się budownictwa murowanego. Powstające tartaki produkowały wszystkie niezbędne elementy konstrukcyjne i pełen asortyment desek. Masowa produkcja zdecydowała o zmianie charakteru typowych dotychczas zajęć ciesielskich.
Narzędzia pracy, którymi posługiwały się te trzy grupy zawodowe, były niemal identyczne lub zbliżone. Nieliczne tylko, o specjalistycznym przeznaczeniu można przypisać konkretnej profesji. Umiejętność wykorzystywania naturalnych materiałów do wyplatania różnorodnych przedmiotów codziennego użytku potrzebnych w gospodarstwie, na przykład wierszy, jazów, płotów, powrozów, koszy, znana była od wieków. Wszystkie stosowane do tego celu materiały, gałązki, słoma, łup, korzenie drzew, określa się ogólnie wiciami. Tkactwo jest jedną z najbardziej zaawansowanych odmian tak zwanej krzyżowej techniki plecenia. Na przestrzeni osiemnastego dziewiętnastego wieku należało ono na Kaszubach do najpospolitszych zajęć rękodzielniczych. Obróbką surowca lnianego i owczego oraz tkactwem zajmowały się głównie kobiety. Wykonywano zarówno tkaniny ubraniowe, jak i na przykład chodniki, tak zwane szmaciaki. Prace związane z przygotowaniem przędzy i wyrobem tkanin wykonywane były w okresie od późnej jesieni do przedwiośnia. Mimo znacznego rozwoju przemysłu włókienniczego w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, jeszcze co najmniej do drugiej wojny światowej, trwano na Kaszubach przy tradycyjnym ludowym tkactwie. Wyposażenie kaszubskich chałup było dość surowe i skromne. Znaczna część przedmiotów codziennego użytku była dziełem rąk zaradnych domowników. Funkcjonalne, a jednocześnie proste meble i sprzęty, jak na przykład kredensy kuchenne, szafy odzieżowe, kufry okowane, skrzynie wianne oraz łóżka, zydle i stoły, produkowane były przez miejscowe wytwórnie i warsztaty rzemieślnicze o wielopokoleniowym doświadczeniu i uznanej renomie. Pod koniec dziewiętnastego wieku coraz większy wpływ na tradycyjne wyposażenie wnętrz zaczynają wywierać wyroby masowe, często tańsze, bardziej praktyczne i lepsze jakościowo. Najbardziej dostrzegalne zmiany dotyczą drobnego wyposażenia i sprzętów codziennego użytku. W początkach dwudziestego wieku wyroby fabryczne o charakterze miejskim zaczynają powoli wypierać tradycyjne meble ludowe.